Światełko tu na ten sprzęt. Jest to, proszę Państwa, coś takiego jak Barton NXT 250, rocznik prawdopodobnie 2023. I w tym odcinku oczywiście witam się z Wami w nowym odcineczku na kanale. Dzisiaj będziemy sobie działać przy Bartonie. Myślę, że będzie szybki temat, o ile dobrze pójdzie bez problemów, no to powinniśmy się w miarę elegancko, że tak powiem, czasowo wyrobić. Główny temat to jest gaźnik, czyli mało mocy oczywiście po użytkowaniu tam ileś tam. Tutaj jest generalnie 60 o kurwa, 60 motogodzin równe, że praktycznie. I tak to wygląda. Zachowane w ładnym stanie. I będziemy sobie tutaj zmieniać gaźnik na PZ30 z pompką. Z tego co tutaj widzę, to jest Nibbi N30. Tutaj wszystko motocykl działa, on odpala, jeździ, hamuje. Także nie ma z tym problemów. Oczywiście sobie odpalimy go za chwilę, dogrzejemy. Sprawdzimy, jak to działa przed montażem innego gaźnika. Pokażę Wam też jest jaki problem, bo generalnie problem w tych motorkach jest taki, że jak dodajemy gazu tak, to jest wszystko spoko. Jeżeli my sobie zaczniemy dodawać gazu tak, od razu full do końca, no to jest takie bu i gaśnie. Jest to zwykły gaźnik kupiony na Gmoto za 130 zł. Gaźnik PZ30. Pierwsze opakowanie do słynnego kłada. O kurwa. No tak, do słynnego kłada 250-300. A ja zapomniałem, że tu jest redukcja. Ale chujnia. Chyba że... Nie, nie przykręcimy tego. Ja muszę teraz króciec ogarnąć. Dobra, jeszcze mam jeden mały pomysł, jak to wykombinować. I może tak zrobimy. Pasowałoby to zrobić jutro. Pompka jest tutaj w tym miejscu i ona sobie wstrzykuje paliwo, ale żeby było fajniej, to my sobie tego gaźnika nie zamontujemy tak o, bo dużo ludzi go montuje. Wkłada tylko sobie tutaj linkę od przepustnicy i dalej mają taki problem, że jest zmuła. A dlaczego? Dlatego, że po prostu oni sobie nie podłączają pompki przyspieszającej, czyli to. I żeby to podłączyć, musimy mieć specjalistyczną linkę do gazu, którą możemy sobie kupić u naszych my friendów z zagranicy, Chińczyków.
I po prostu, proszę Państwa, jedną końcóweczkę sobie montujemy na przepustnicę, a drugą końcóweczkę z gwintem montujemy sobie do pompki przyspieszającej i wtedy elegancko tutaj działa. Dobra, tak to chodzi. No i co? Generalnie jest taki myk. Nie wiem, czy Wam to pokażę, spróbuję chociaż. Tak jak widać zresztą na załączonym obrazku. Tyle. Rozbieramy, próbujemy podmieniać, może spasuje i małe, szybkie porównanie. Nibi P30, N30, PE30. Mamy tutaj 48, 49 praktycznie. Tutaj mamy no 49, dwie dyszki na plus. Po przykręceniu wygląda to tak. Tam jest o-ring uszczelniający, więc to uszczelnia. Druga strona. Ogólnie widać różnicę, że ten gaźnik po prawej jest większy. Na pewno jest troszkę wyższy. Tutaj mamy 34,9, a tutaj mamy 34,8. To dobre nawet te wymiary. Środki takie same zrobiłem. Na pewno jeden wymiar będzie zły. Dokładnie chodzi tu o ten wymiar, bo tutaj mamy 97, a tu będzie chyba 80 coś. 82, więc 15 mm jest <clears throat> ten dłuższy. Więc są dwie opcje. Można to skrócić na tym króćcu, bo prawdopodobnie byłoby z czego, ale na razie nie chcę tego króćca ciąć, bo może taką po prostu rurkę gdzieś po prostu kupię Typowo taką, nie wiem, hydrauliczną albo gdzieś do turbiny i się to po prostu zrobi taki krótki łącznik, no nie? No ale jeszcze jutro jest nadzieja, że jutro przyjdzie króciec, jak mi to dzisiaj nie spasuje, i po prostu zamontuję to na króćcu. No ale taką, że tak powiem, pierwszą próbę, gdyby to spasowało jednak, to pierwszą próbę odpalenia bym mógł robić i byśmy wtedy zobaczyli, czy to po prostu będzie działać. Nic, na razie próbuję, zobaczę, co z tego wyjdzie. Dobrze, mamy i króciec, który przyszedł, to jest z jakiegoś kłada. Dosłownie to jest króciec silnika gaźnika 156 FMI. Czy to spasuje? Nie wiem, okaże się. Być może nie spasuje, no ale nie jestem w stanie powiedzieć. No nic, zobaczymy, spróbujemy to założyć. Tak, tak chyba. No, spasowanie tych elementów to nie jest jakieś super. No ale dobra, aby miało to chodzić, to nawet można się pokusić tutaj masę między króciec a gaźnik. O ile to spasuje i o ile będzie miejsce na filtr powietrza. Także no nic, spróbujemy to założyć. Mój, że tak powiem, tuningowany króciec niestety nie pasuje, bo po prostu jest za mało miejsca potem między airboxem a gaźnikiem. Po prostu jest gaźnik za długi i teoretycznie na tym rozwiązaniu powinno to być lepiej, tak? Przyszły mi kolejne dwa króćce, które też również nie pasują. Te są od kłada chyba Baszana 200. Tutaj jest taki problem, że po prostu jest za duże zgięcie i wtedy za bardzo gaźnik idzie pod lewą stronę, czyli za bardzo tak. Więc doszło do innych rzeczy. Tutaj jest jedna część króćca aluminiowego, a tutaj, proszę Państwa, w głowicy już jest druga złapana na jedną śrubkę. Przeciąłem ten króciec w pół. Troszkę zmieniłem kąty, żeby powiedzmy plus minus zachować kąty takie jak oryginał, długości też, i koniec końców mniej więcej tak by to było. Czyli akcesoryjny króciec trzeba będzie dorobić. Jeszcze tutaj będę musiał go lekko podszlifować, żeby po prostu lepiej tutaj leżał. Poza tym Poza tym to tyle, nie? No kurde, trzeba to pospawać, zobaczyć, czy w ogóle będzie to miało sens. I wtedy próbować coś już tutaj robić, nie? Ten gaźnik też jest szerszy, wyższy, więc tak się wydaje tylko każdemu, że może łatwo tutaj spasuje, a to tak się nie, niestety tak nie jest. No i co? Pospawamy, może być tak, że dalej trzeba będzie rozcinać, bo nie będzie pasować. No nie wiem, nie wiem. Na tą chwilę tak to wygląda z tej strony. Plus minus coś takiego. No i tyle, no to co? Widzimy się, jak już pospawamy i wtedy będzie wiadome coś, czy po prostu będzie się dało coś tutaj robić, czy się nie będzie dało. Także tak, widzimy się znowu za jakiś czas. Że tak powiem, trzeba było pokombinować i na chwilę obecną mamy pospawany króciec. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Czy go będę obrabiał w środku, może delikatnie tutaj tylko zarównam. Wyczyszczę z zewnątrz, odtłuszczę i spróbuję to zamontować. Ja wiem, że już to będzie, że tak powiem, w miarę, że pasować, bo sobie przykładałem od razu po spawaniu, ale co jak co, to aluminium jest jakieś dziwne, bo się za bardzo nie chciało spawać. No ale mam nadzieję, że to będzie w miarę szczelne i to będzie trzymać. Także spróbuję to założyć i wtedy będziemy widzieć, czy coś tutaj się będzie dało robić dalej. Linki założymy, ustawimy wszystko i myślę, że będzie spoko. Tak to wygląda z góry. A tak wygląda z boku. Tutaj, że tak powiem, zrobiłem mały tuning, bo tutaj obciąłem kawałek blaszki. Ona nie będzie do niczego potrzebna, a tutaj będziemy mieć więcej miejsca, żeby tutaj sobie wszystko pracowało. To jest właśnie pompka przyspieszająca, a tu jeszcze jest śrubka regulacji wysokości przepustnicy, czyli śrubka regulacji wolnych obrotów. Tak wygląda ten króciec pospawany. I z tej strony wygląda to tak. Także nawet w miarę się to udało ustawić. Tutaj ssanie niestety na linkę, ale można po prostu kupić takie ręczne, w sensie, żeby samo się blokowało, ale to myślę, że nie będzie potrzeby. Zakładam linki na przepustnicę i na pompkę i sprawdzę, jak to się będzie sprawować. Tą oryginalną demontuję, zakładam tamtą. Mam nadzieję, że będzie pasować. Linka założona, tak jak mówiłem, musi być ta podwójna, żeby jedna była w miejsce przepustnicy, a druga żeby była w miejsce pompki przyspieszającej, która jest z prawej strony. Także to tutaj wszystko, pompeczka tutaj się wpycha. Zaraz podłączamy paliwo, sprawdzę sobie, czy to wszystko działa. Dwa wężyki, dwie tutaj wychodzą dwie linki. Tu jest łącznik taki na jeden i tu już wychodzi jedna linka. Ona idzie do manetki. Ona jest troszeczkę dłuższa niż fabryczna, Ale myślę, że się tutaj zmieści pod tym zbiornikiem. Plus jest taki, że jest regulacja z tej strony, z tej strony na pompce. Minus jest taki, że ciężko chodzi. Ale chodzi ładnie wszystko równo, a ciężko chodzi dlatego, że po prostu podnosimy dwie to jakby przepustnice. Jedna przepustnica środkowa, a druga ta jakby z boku. Także podłączę paliwo, sprawdzę, czy tutaj gaźnik szczelny i będziemy widzieć co i jak. Sprawdzę pompkę, czy działa, spróbuję może odpalić, ale tu muszę podłączyć zadupek, filtr powietrza, akumulator i wtedy będziemy sobie tutaj widzieć, czy to będzie działać. Tutaj mamy podłączone, postaram się Wam pokazać tak, żeby było widać, jak pompka tutaj sobie wtryskuje paliwo. Myślę, że w tej pozycji to będzie widać. Coś takiego, uwaga. Mamy dotrysk paliwa działający. Mogę sobie montować cały zadupek airboxa. Zbiornik sobie teraz ściągnę, żeby móc przykręcić tutaj zadupek i potem będziemy próbować odpalać. Mam tutaj dupeczkę zakręconą, że tak powiem. Paliwo w gaźniku jest to, co my sprawdzali wcześniej ze zbiornika, więc teoretycznie, praktycznie powinien zapalić. Rozrusznik podłączony, bo nie ma kopnika, znaczy kopnik można założyć, ale ten. Tutaj to. Kurde, nie wiem, czy z ssaniem, czy bez. Bez spróbujemy. Jest szansa. Tylko trzeba co zrobić? Trzeba mu tutaj dać większe obroty na przepustnicę. I może coś z tego być czasami. O. Dobra, działać działa. Zakładam zbiornik, podłączam paliwo i potem już będę regulował, bo tutaj bym się zaczadził. Ale już wiem, że jest bogato, bo tutaj kopci na czarno troszeczkę, ale Ale zobaczymy z czasem, jak po prostu on się zagrzeje i jak będzie w ogóle chodził. Ja go teraz bez ssania żadnego tutaj odpalałem, także też inaczej na zimnym to wszystko działa. Założę sobie zbiornik chociaż, żeby mieć tutaj paliwo cały czas i wtedy jakieś tam będzie porównanie. Też nie mam pewności, czy ten króciec jest kurde w 100% szczelny, czy po prostu lewego powietrza gdzieś nie łapie. No ale jeszcze w razie czego to można tutaj po prostu jakimś tam dwuskładnikowym klejem to zakleić w koło. No ale dobra, założę zbiornik i wtedy będę widział co i jak. Że tak powiem, pierwsze odpalenia. Niby chodzi, ale zobaczymy. Na razie już chwilę działa na wolnych obrotach. Reakcja na manetkę jest lepsza. Teraz pasowałoby, żeby sobie poleżał przez 24 godziny, no ale normalnie przez noc. Zobaczymy, jak sobie zastartuje na zimnym. I wtedy będzie można coś wywnioskować, czy jest git, czy raczej nie jest git. Ale ogólnie mi się zdaje, że powinno być git. Chwilę zostaje na wyższych obrotach, ale niedługo. Jakieś 2-3 sekundy. Ale myślę, że to jest na razie ok. Reakcja na manetkę jest dużo lepsza niż na tamtym gaźniku. Także ta pompka działa i spisuje się dobrze. Pasowałoby zrobić jakieś jazdy testowe tak na szybkości. Jak się to pod obciążeniem zbiera, także może to zrobię. Teraz to dużo, dużo, dużo lepiej jeździ niż przedtem. Ale jest zimno. Mam nadzieję, że policja nie stoi, bo podobno łapały tutaj gdzieś. Była dysza 108, główna. A założyłem 125 i iglicę dałem ząbek wyżej, czyli więcej paliwa. Powiem wam, że jestem mile, mile bardzo zaskoczony, bo nawet się to odpycha.
Zobaczymy, jak odpala. Dobra, tak jak z GoPro było widać. Tam sprawdzałem, to dźwięk się nagrał, wszystko git. Sprawdzamy sobie świecę i powiem wam, że jest, proszę państwa, kurde, jeszcze tu rękawiczka, ale jest w pytunie. Zimna, ciepła świeca. Ale jest w pytunie, nie wiem, czy widać tutaj na GoPro, ale jest kawa z mlekiem, dosłownie takie cappuccino, mocniejsze, więc tutaj jest idealnie praktycznie. Zostawiam, tak jest, nie skręcam go, żeby sobie dodatkowej roboty nie robić. I jutro na zimnym sobie sprawdzę, jak tutaj się to zobaczy, jak się to odpali na zimnym, jak to będzie pracować. Wolne obroty sobie ustawiłem, więc teoretycznie powinno być git. Także jutro sobie zobaczę, jak to śmiga. Nie wiem, czy wam nagram coś za dnia, może się postaram, o ile mi tutaj czas pozwoli, bo jest zaraz ciemno. I będzie git, tak myślę. Mam taką nadzieję. Maszyna gotowa, także myślę, że powinna śmigać. Troszkę się ukurzyła, bo pojeździłem, że tak powiem, po brudnej drodze, ale mniejsza z tym. Gaźnik nie jest oryginalny, tak jak widać, więc zawsze jakieś tam będą, powiedzmy, że problemy, bo co oryginał, to oryginał, a to zamiennik jest taki, który też ciężko było tutaj spasować, więc myślę, że będzie lepiej. No nic, to pojeździ chłopak, zobaczy co i jak i myślę, że zdarę jakieś tam relacje. Ogólnie no to co? Gdyby jednak były dedykowane gaźniki pod ten model z pompką, no to byłaby duża, duża, że tak powiem, dużo łatwiej by to się wszystko robiło, bo było tylko plug and play, a tutaj trzeba było kombinować z króćcem to raz, bo jest całkiem inne mocowanie gaźnika, więc tak to też wygląda. No na tą chwilę tyle, nie? To mogę wam odpalić jeszcze. Na pewno jest duża poprawa reakcji na gaz i dużo, dużo lepiej działa na ciepłym niż na zimnym, bo jak jest na ciepłym, on wtedy sobie już dużo, dużo lepiej przypala tą benzynkę. Na zimnym troszeczkę może mieć za bogato, ale na razie nie jestem w stanie za bardzo nic innego zrobić, bo już się bawiłem dyszami głównymi, dyszami od wolnych obrotów i iglicą, ewentualnie jeszcze iglicę można by dać ząbek wyżej, żeby ona poszła o jeden ząbek w dół, ale to już myślę, że z biegiem czasu. Także więc tak, widzowie, jeżeli wam się odcineczek podobał z Bartona NXT 250, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, Zapraszam Was na Instagrama, Facebooka, TikToka. Wszystkie linki macie na dole w opisie. Także myślę, że maszyna będzie sobie lepiej śmigać. Ogólnie się przejechałem. Miałem plan się przejechać zaraz jak wróciłem z pracy, ale zaraz było ciemno i ja chciałem się przejechać, coś mi wypadło jeszcze i nie zdążyłem. Ale ogólnie teraz się jeszcze karnąłem po nocy i fajnie się to zbiera. Powiem Wam, że naprawdę jak na 250 to jest potencjał. Nie jeździłem wcześniej na tym NIB P30, ale myślę, że jest duża poprawa na tym PZ30 z pompką, bo jednak tutaj ten dotrysk paliwa jest i teoretycznie więcej ten. Jeszcze miałem sobie świecę sprawdzić, tak z ciekawości, bo założyłem mniejszą dyszę od wolnych, 35, a była 38. I główną założyłem 120, a była 125. Bo miałem wrażenie, że tutaj aby go nie miał wczoraj siły go tutaj wszystkiego przepalić, więc ja jeszcze sobie kontrolnie sprawdzę świecę i myślę, że będzie tyle. Także oczekujcie nowych odcinków na kanale. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie, cześć.